Dzień dobry.
Dzień dobry, słoneczka, witamy pięknie.
Dzisiaj piękny dzień się zapowiada. Mężuś przyniósł coś pysznego dla żonusi.
<laughs> To tłusty czwartek dzisiaj?
Tadam! Nie, ale ty będziesz drapał, ja będę sobie szamała ponczusia.
Ale pamiętam, że nakręcaliśmy odcinek na tłusty czwartek z pączkami, nie?
Nakręcaliśmy, no.
A już niedługo będzie znowu, bo to karnawał, fiu, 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 kochani. Dzisiaj fajny dzień, bo tak, poszedłem na zakupki, no i Miśka nic mi nie mówiła o pączkach, pączki były.
Tak. Nie. Tak sobie myślałam, może kupi, może...
Nic mi nie mówiła o zdrapkach, Łuki przyniósł dwie krzyżówki.
Do kawusi.
Ty miałaś co w bonusie?
Handel.
A, Miśka wzięła handel, ja wziąłem, no mi został stolik, no i zobaczcie, z tego oto tutaj wyszło mi tak, tutaj 3, tu już 2 i tu 2 słowa, a jeszcze dwie.
Tu dwa. A jeszcze dwie literki, więc może się podziać.
Zobaczymy, czy będzie ten stolik, OL potrzebne. Także pewniaka na koniec. No i Misia mówi, zobacz, co ty tu masz, ty masz tu bądzika. Także fajnie dzisiaj, fajny odcineczek się szykuje. No dobra, to lecimy najpierw te maluchy. Polecimy najpierw sobie z tymi maluchami. Super trzynastka, kochani, i szukamy naszych trzynastek, które tu będą wygrywały. A mamy 28, 38, tu można tak trochę o poszerzyć. Oczko, 21, 44, 25 i na końcu 36. Tu mi się nawet jedna kontrolna uchyliła.
A my nie znamy tych kontrolnych, nie?
Tak, tutaj to rzadko drapiemy, więc nawet ich nie pamiętamy. W super trzynastce pusto.
Masz swoją owocóweczkę.
Owocóweczka. Czekajcie, ja tu chyba trochę do przodu przejadę z tą kamerą, bo ona mi tutaj coś chce spłatać figla.
Tak?
No. A jeszcze mój brzuch jej tu chce pomóc.
Ojejku.
O. To robimy coś takiego. Owocówka misia kosztuj, pączunia.
No będę jadła.
A, smacznego, smacznego.
Nie będę się odzywać, bo brzydko tak.
No to lecimy. 36. Zobaczmy, czego tu będziemy szukać na początku. Gruszka, ananas. Dobra. Ananasy.
Ale jak przełknę, to już będę mogła się odzywać.
Dobrze.
<laughs>
Gruszeczki, ananasy. Czy to wszystko? No chyba tak. To lecimy. Karambo i brzoskwinia. Karambola tu.
Jedna. A, tu jest druga z brzoskwinią. Ok. Mamy kolejne. I chyba już. Borówka wisienki. Boróweczka. O, tu jak w pionie sobie borówka stanęła. Borówka, a wisienki też mamy. Tu fajnie jak w Paradiso zawsze są, tylko czy będą linie? Ok. To pojedźmy sobie tutaj. Melon, jabłuszko. Melon, melon.
Dużo.
Melon, melon. Drapiemy. Tu. Tu ładnie melonki. Naprawdę melonów to mamy sporo. Oj, bo bym truskawkę tu dziabnął. A my mamy jabłka do zdrapania. Dalej mamy winogrono, cytryna. Cytryny też tu spoko są. Ok. Jeszcze winogronka. No, owocóweczko, wiesz, że ja cię lubię, to chociaż tutaj się ładnie popisz. Pomarańcza i kokosy. Tu pomarańcze fajnie. Zobaczcie, jak tu kiwi by mi pomogło. Nie, to awokado raczej, co ja gadam. Kiwi tu mam.
No właśnie.
Awokado bym chciał, miśki. No, a mamy banan i truskawka. Ale truskaweczka nam daje linię.
A, widzisz.
Super. Czyli tutaj mamy minimum, a może coś będzie więcej? Sprawdźmy. No jest trójeczka, <laughs> kochani, ale mamy wygraną zdrapunię. D, D i D. Pięknie.
No.
Pierwsza wygrana. Dobra. O, misia mi tu już tutaj życzy dużo szczęścia w kolejnej zdrapuni. Z trójeczką. I poszukamy sobie klipsu.
Tak.
Troszkę Wam przybliżę. I co będziemy szukali? 21. O, misia, zobacz, twoja data i połowa mojej. <laughs> Ale dwudziestki tu wysypały. Wysyp dwudziestek. A u nas. A u nas 24, 19, siódemeczka Łukiego, 23 i dwunastka. Dobra. A drugi rządek. Zobacz, pomiędzy naszymi. Tu powinna być 27. Dwudziestka, ale blisko.
Ale...
22, 1 i 37. No nic się nie stało. No tak czasem bywa, kochani. To jest wpisane w ryzyko. TBS.
No, to nasze ostatnie szmaragdowe dolary.
No.
Zobaczymy, co tutaj, kochani. Szukamy tego szmaragdu.
Jakie ostatnie jak megalinia jeszcze?
No ale ostatnie nasze tutaj te premierowe, w sensie takie, no. No z premierki, że tak.
A, że w sensie ostatnia zdrapka, która wyszła. No.
I szukamy, kochani. U nas jeszcze jej nie widzieliśmy. Podkówki w tej zdrapuni. No to sprawdzamy, co tu pod dolarami. Zaczynamy winogronem. Melon. Biedron.
Biedron.
Biedron z cytryną. Ok. Korona. Awokado. Przesuniemy sobie zdrapunię. Garniec. Motyl. Bananek. Śliwka. Ananasek. Co dalej? Klucz. Kier. Karo. Zobacz, jak blisko. No tu kości nas wołają.
Mhm.
Kości i karty chyba, żeby zrobić live'a. Wiśnie. Kwiatuszek. I mamy jeszcze tu 4 szanse. Jabłuszko. Muszelka piękna. Dzwon. I tu bym chciał, żeby coś wpadło.
<laughs>
A tu mamy pik. No tym razem, kochani, w tej akurat pusto.
Niestety.
D. Tu G chyba na górze? Tak. G, D i C. O. To do pustaczków.
No proszę.
Pokaż tutaj tą bądzikową. Odkurzę tutaj matę, bo tutaj nasypałem. Kochani, megalinia, megalinia. Skąd mamy bądzika? Od pani Marzeny, od pana Jacka?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie wiem.
No z różnych miejsc wyłapujemy, gdzie są. Póki są, bo dopiero co w marcu chyba wychodzą żółte.
W lutym.
W lutym już wyjdą?
Nie pamiętam, nie będziemy. Nie mów, bo my nie wiemy.
Dobra. Nie, my już nie wiemy. Czekaj.
To znaczy mamy zapisane, ale ja nie pamiętam.
Trochę oddalę. O, żeby było widać więcej. Żebyśmy tutaj nic nie pominęli. Klapki i moneta. No to jedziemy. Klapeczki już tu na żółtym. Klapeczki na fiolecie. Mamy też monetę. Fajnie. Tutaj klapki. I monetka. No ładnie, było trochę tego, trochę drugiego.
Ponczusia już nie ma.
Nie ma? No to super. Serce, gwiazda. Tu jak ładnie. Ale pięknie. Bądzik, może dzisiaj bądzik tutaj zaskoczy pięknie.
No właśnie.
Gwiazda, serce. Mamy gwiazdę. Może to będzie gwiazda odcinka. Tutaj. O, to mi się podoba. Gwiazdeczka i kolejna.
Dobra, na razie trzymam formę, nic nie pomijam. <laughs> Chyba.
Chyba, bo ja nie wiem. Ja patrzę, szukam, ale to ja też pomijam.
Kokos, piłka. Kokosik i piłka. I tak, piłeczka jest. Piłeczka, no ładnie tu piłki się spisują. O, jest kokos. Super, super. Misiaki.
I wszystko.
Wszystko? Był kokos, był kokos.
Chyba. Chyba tak.
Dalej mamy sakwa i słoneczko.
Sakwa i słoneczko.
I szukamy słoneczko. Tu już dorwałem.
Sakwa już też jest.
Też jest. No.
No to dobrze.
Piękny start.
No i po jednym.
Po jednym, ale było.
Ale wiesz, ale był.
Ale było, kochani. Dobra. Rower wiśnie. Tu mamy wisienki. Szukamy, szukamy. Są kolejne.
Będzie i rowerek. Ma żółty.
O, na żółtym. Bo ja już tak spojrzałem, zielony jakoś mi przeskoczyło. No dobra. No póki co naprawdę, naprawdę. Całkiem, całkiem. O, tu mamy podkowę. Podkowa liść. I szukamy. Listek już tu. Liść podkowa. Jest kolejny listek. Co mnie do tych naszyjników?
Nie wiem.
Liść, liść, podkowa. No kochani, listki były.
Kowy nie było.
Podkowy. Pierwszy, którego nie było, to podkowa. Dobra. Tęcza, cytrynka. Czy były te symbole? Tęczy i cytryny. Oj.
Oj, ja nie kojarzę.
Oj, ja też. I chyba zaczęło się.
Nie ma.
No, trochę się zaczęło. Motylek, prezent. Oj, prezenty to były. Szukamy. Motyl. I tu mamy prezent pierwszy. Jest w niebieskim kolejny.
Motylka nie ma.
No, też nam przykro. Sprawdźmy, co dalej. Foto pierścionek. Foto kojarzę, że na pewno było. I tak, tu już na żółtym.
<clears throat> No, na żółtym.
Foto na fiolecie.
Tylko czy z biżuterii tu był pierścionek?
Chyba nie. Foto na żółtym.
Mamy tu naszyjniki, kochani, ale pierścienia nie dali. Dobra. Arbuz, lody. Arbuz był, lody były. Czyli będzie drapane. Tu. No dawno nam bądzik chyba nic nie dał, co? W mega.
No i dawno.
Oj, chyba nie. Zobaczymy jak dziś.
Lody na fiolecie.
Arbuz na różowym. Arbuz i lody, lody, lody.
Wszystko chyba.
Wszystko. Na zielonym już nic. Coś te zielone takie mało podrapane. Może teraz kości żółw. Oj.
A ja nie kojarzę za bardzo.
Chyba tu przejedziemy tylko tak kontrolnie, bo chyba nic z tych dwóch symboli.
Nie ma.
Dobra. Zostało nam 6, kochani.
I
Popcorn, dzwonek. Oj, to było, to było. Mamy tak. Dzwonuś. Dzwonuś, dzwonuś. Czekajcie, oj, tu bym sobie coś pominął.
dzwonek popcorn.
Nie, nie, patrzę, czy nie było, bo coś mówię, czy tu coś nie było. Dzwonek, dzwonek, popcorn. Ej, no gdzie te symbole?
Popcorn jest na dole.
Dopiero w żółtym
I w zielonym.
i w zielonym.
<clears throat>
I tu mamy dzwon. No i dobra. 4 do końca. Auto, szminka. Mamy szminkę. Są auta. Szminka, szminka, auto. Tu kolejna szmina.
Auto w zielonym.
No i kochani, powiem wam, że ten początek tak się ładnie zapowiadał, ale zobaczymy, zobaczymy.
Dwa ostatnie. Oj.
Diament, flaming, były te symbole. Diamencik tu. Tu mamy dublet, ale winogrona nie było.
Diament powinien być w zielonym.
Oho, faktycznie.
I jeszcze wyżej w zielonym.
O, faktycznie.
<clears throat>
Ajajajajaj. No, wraca forma. Diament. Tu. Tu. Dobra, flamingi. Ale zobaczcie, pióra z tych flamingów spadły i nam tu zablokowały.
Flaming na żółtym.
Czyli linii brak. Oj, bądzik.
Oj, bądzik.
Z tej paczki pusty? Chyba że bonusik. No to sprawdzamy.
Chyba że.
Haha, portfel.
I cztery dychy.
Portfel 4 dychy, a kontrolne różne.
O, B, G.
OMG.
Ojej.
<laughs> Tak chcieliśmy tego bądzika tutaj ładnie zaprezentować, ale mam creme de la creme, czyli nasz tutaj pewniak do kawusi.
Ale masz creme de la creme.
U Miśki nic. U Miśki w handlu w bonusie nic, w zdrapkach nic. Zobaczymy co tutaj. Tutaj, tak jak mówiliśmy na początku, 3. Tu już w niebieskiej dwa słowa i dwa słowa w zielonej. No to sprawdzamy. Sprawdzamy po jednej sobie sprawdzimy. Będziemy tak odkrywać. X, kochani, X. I ten X nam daje coś fajnego. Bo ja już wiedziałem, że ten X nam daje tutaj trzecie przy mnożniku.
Ja cię, trzecie. Ale fajnie.
Bo tylko tu miałem X.
To zaznacz te słowo.
Tu miałem, kochani, tylko X. Nigdzie więcej.
No to już mamy dwie wygrane.
Dwie wygrane, tak. A zobaczymy na pewno, czyli też na pewno bonusa nie będzie. No to sprawdźmy tą ostatnią literkę. A jest nią O! Kochani, O! No to lecimy. Co nam tu jeszcze O dorzuci? Czy coś dorzuci? Tutaj chyba wszystko w bonusiku. Co ten bonusik by tu miał? No dyszkę. Sprawdzimy sobie.
Mhm.
No dobra, no to lecimy O. Czy on nam coś tutaj pomoże? WZ nie było. Czyli tu nam nie pomoże. Dobra, czyli tutaj dalej 2. No i przy tym mnożniku chyba nie za bardzo te O nam pomoże, kochani. No to sprawdźmy, jaki tu będzie mnożnik.
Chyba nie.
Razy 1.
Czyli 20 złotych, czyli C.
20. Miśka mnie tutaj. I tak, kochani, by było. No brawo. <laughs> Czyli te dwie krzyżówki, które ja poszedłem do kawy zrobić, się zwróciły.
Się zwróciły.
Pójdziemy sobie, wymienimy. Tu na fioletowej 3. Przy mnożniku ten X nam dał kolejne słowo 3. Czyli dzisiaj na ten nasz odcineczek
23 złote.
pewniak plus 3 zł z owocówki. No czasem tak bywa, kochani, to i tak się trzeba się cieszyć, jak to niektórzy mówią, że w ogóle coś wpada.
Będzie co mnożyć.
Będziemy to mnożyć i pięknych zdrapeczek szukać.
No pewnie.
Czasem jak pojedziemy w różne miejsca, to takie piękne zdrapki widać.
Tak.
Widzieliśmy też Zodiaka, całego od góry właśnie. No takiej zdrapki jeszcze nie mieliśmy. Całej od góry wygranej. Wszystkie symbole, żeby były.
Trafimy, kotek, zobaczysz.
Więc też takich pięknych będziemy szukali, oczywiście. Pięknego dnia.
Dużo uśmiechu.
Buziaki od nas.
Pa.
Pa, pa.